zewnątrz, tylko no jakby pracujesz nad nimi technicznie. Bo tutaj się ścierałyby się dwie wielkie metodologie, no dobra, może niewielkie, ale <laughs> powiedzmy to, co chyba tak mi się wydaje, jakby z naszej dotychczasowej, rozłożonej na kilka lat rozmowy, yy, twoją koncepcją poetycką, a moją, czyli no moja szkoła to jest taka, czyścić formę literacką ze wszystkich zbędnych słów. Ma zostać tylko to, co niezbędne. To ma być ascetyzm, to ma być żadnego zbędnego słowa. A wydaje mi się, że twoja szkoła jest trochę inna, ale właśnie pytanie, jak na to, jak z tym rezonuje praca nad sonetem, który jest taką formą, w której, no właśnie, są pewne reguły i coś trzeba dopisać, coś trzeba zmienić. Jak to jest?
To znaczy, jeżeli chodzi o mnie, o formację poetycką, z którą się utożsamiam, to zdecydowanie sonet, który narzuca pewne ograniczenia formalne i pewne wymagania, on zdecydowanie z nią współgra, ponieważ trzeba się zmierzyć z instancją autorytetu, który coś, co, coś wymusza, a jednocześnie na tym odcisnąć swoje piętno. Więc yy, myśl, myślę, że to, to napięcie jest w stanie, jest w stanie yy, dopiero wywołać efekt końcowy, który dla, dla, dla mnie osobiście, osobiście jest, jest satysfakcjonujący.
Okej, ale tak sprowadzając jakby już do najprostszych rzeczy, czy, czy czasem jest tak, że myślisz sobie, okej, to tu jeszcze jeden wers, dobra, no to coś tam trzeba wymyślić. Czy, czy bywa tak?
Że coś trzeba wymyślić, to znaczy ja już ten, jeżeli chodzi o moje myślenie, to ja już, już, już myślę w jambach i myślę, i myślę rymami, więc jak, je, jeżeli tworzę, więc musiałbym się cofnąć wspomnieniami do momentu, kiedy tak, kiedy tak jeszcze nie było. Natomiast już jest, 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 jestem na, na tyle wy, wyćwiczony w pisaniu w pewien sposób, że dla mnie to jest ten, że, że dla, dla, dla mnie to jest, to, to, to jest zupełnie intuicyjne, że zda, zdarza się, zdarza się tak, że właśnie zastanawiam się, czy, czy no, mam, mam już coś, co można by było dopisać.
Okej, dobra. To jest racjonalne myślenie.
Tutaj mówimy oczywiście o innych, ten, to, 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 trochę innej formie, ale by mi brakowało do, do tego, do jeszcze coś, żeby domknąć, żeby domknąć strofę i co, co dalej.
Mhm.
No wtedy Wtedy, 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 wtedy zazwyczaj to już, to, to już przenoszę jako, jako motyw, jako element do, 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 do czegoś innego. I raczej i raczej ba, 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 bardzo się polubiłem ze sztywnymi formami, ponieważ, ponieważ one, one wy, wy, wymuszają pewną twórczą aktywność. Co ciekawe.
Hmm, no, no jestem w stanie to zrozumieć. Drugie pytanie, skąd wziąłeś to pole?
Które pole?
Nie, to pole. To tak drzewa.
To pole? A, to pole, ja zrozumiałem. To, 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 to pole.
<laughs> Hehe.
To, to może chodziło ci o tamto pole. Eee, szczerze powiedziawszy, to zupełnie nie pamiętam.
Bo chyba ich tutaj nie obserwowaliśmy. To znaczy, ja pamiętam, że owszem, pojechaliśmy do miejsca, gdzie były topole, ale to dopiero w te wakacje. Na twoim rowerze.
Nie wiem. O, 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 oficjalna wersja jest taka, że antycypowałem, ale ten, nie, nie, nieoficjalna jest taka, że zupełnie nie pamiętam.
<laughs> Oczywiście. A może to właśnie narzuciła forma sonetu, że trzeba coś było wymyślić, no to tutaj jakieś coś, no to może coś z roślinami, a to może to pole.
Eee, to znaczy, mo, mo, mogło tak być, ale ten, nie, nie, nie mam, ten, nie, nie mam, nie zostawiłem potem żadnych notatek, natomiast
Mogło tak być. Mogło tak być. Robisz notatki, pisząc wiersze?
znaczy nie, nie tyle, to znaczy, no powiedzmy, że zda, zda, zdarza się tak, że zapisuję sobie jakieś motywy, jakieś, jakieś wersy.
Ale to ciekawe, bo właśnie to, to chciałam wiedzieć, bo na przykład ja nigdy. To od razu od, od ręki wszystko jest. Czasami jakąś linijkę skreślę, bo mi się nie podoba, ale to jest zawsze trzy, dwa, jeden jest, nie?
Nie wiem, u mnie, u mnie trzy, trzy, dwa, jeden godzin ewentualnie.
A, i to jest już inne uniwersum.
Tak. Tak.
No, ale dzięki temu powstają takie piękne, wycyzelowane,
Tak.
przecudne formy pod wpływem tej pięknej przyrody.
Mi, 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 miło mi bardzo tak e, słyszeć takie, takie, takie słowa. No cóż, no, reprezentujemy, jak już zostało powiedziane, zupełnie wielko, na wielu polach przeciwstawne po, po podejście do, do poezji, natomiast właśnie, właśnie ze względu na to, ty, ty, tym bardziej mi, miło takie rzeczy słyszeć. Ale no cóż.
Nie no, uważam twoją poezję za... Cóż, Marek Jarosław Rymkiewicz umarł i zostaliśmy trochę bez dobrych poetów. Znaczy, zostalibyśmy trochę bez dobrych poetów, gdyby nie Marek Kubiński. Także takie jest moje zdanie.